Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, będziemy robili automatyczną farmę kurczaków. Nie ukrywam, że trochę brakuje mi jedzonka, bo tak naprawdę nie mamy zbyt dużo rzeczy. Mamy trochę mięsa, które wcześniej zdobyliśmy, ale tak naprawdę sporo czasu spędzamy tutaj w wiosce. Akurat jest noc. Sporo czasu spędzamy w wiosce i coś budujemy, dlatego fajnie jakbyśmy mieli jakieś źródło pożywienia, które będzie zbierało się systematycznie i automatycznie, tak żebyśmy w trakcie budowania mogli cały czas zyskiwać trochę mięska. I pomyślałem, że to będzie farma kurczaków, bo tak naprawdę najłatwiej ją zrobić i można ją w pełni zautomatyzować, tak żebyśmy mieli kurczaczki. Dlatego zacząłem sobie przygotowywać różne rzeczy. Mamy trochę hopperów i dispenserów, bo to nam się przyda na pewno. Mamy też jakiś redstone podstawowy, żeby zrobić zegarek, bo dispenser będzie strzelał jajkami, żeby wykluć kurczaki, które będą dorastać i płonąć w lawie. Potrzebujemy jeszcze lawę w takim razie do tego. Potrzebujemy parę kurczaków, które będą znosiły jajka, ale kurczaki mamy tam na dole w naszej starej zagrodzie. I potrzebujemy jeszcze coś, żeby zbudować domek i kurnik. Dlatego hmm, muszę pomyśleć, jak to wykombinować i w którym miejscu. Myślę, że wybudujemy to gdzieś tam w okolicy pszczółek. Fajnie by było w tamtym miejscu. Najlepiej pod tą półką skalną. Tam jest jeden domek kartografa, o ile dobrze pamiętam. To myślę, że jeden z tych domków wyburzymy i w tamtym miejscu postawimy tą farmę kurczaków, albo postawimy to za tymi domkami. Myślę, że te domki i tak trzeba będzie albo jakoś zmodernizować, albo wyburzyć, żeby w te, to miejsce lepiej zagospodarować. Ale z tym będziemy się martwić w przyszłości. A teraz zajmujemy się naszą farmą kurczaczków. Chciałem iść spać, a tu już dzień. No to nieźle. Nieźle, żebym sobie tam pogadał na dole. No dobrze, to idziemy szukać miejsca w takim razie. Moi drodzy, tutaj będzie na pewno mur szedł, tak mi się wydaje. Tu zrobimy jakieś, nie wiem, slumsy czy coś tego typu. Chciałbym, żeby ta część też była zagospodarowana, albo zrobimy tu takie gigantyczne pole. Dajcie znać, co wolicie, żeby tu była taka niebroniona część wioski, czyli jakieś e, uboższe domki, jakieś namioty, inne tego typu rzeczy, tak, taka dzika część wioski. E, czy wolelibyście tutaj na całym tym terenie posianą pszenicę? No obie rzeczy będą wyglądały spoko i tak naprawdę pewnie zrobimy obie rzeczy, tylko jedną z tych dwóch rzeczy zrobimy tutaj, a drugą pewnie gdzieś z drugiej strony. O, jak się świat doczytuje. A jedną gdzieś tam z drugiej strony wioski. E, a teraz gdzie postawić ten kurnik? Myślałem, żeby to postawić tutaj, z tej strony. Hmm, a ten, ten domek tu jest w ścianę wbudowany. O.
Dobrze, moi drodzy, postanowione. Będziemy wyburzać ten domek. I myślę, że na miejsce tego domku tutaj jest taka... E, tutaj tą górkę trochę ogarniemy, tak żeby ona szła mniej więcej tutaj. I to trzeba będzie tutaj wyrównać ładnie. I myślę, że tu postawimy kurnik i będzie wszystko spoko. Także ja teraz muszę to, ten cały domek wyburzyć. Moi drodzy, jak właśnie widzieliście, zaatakowały nas jakieś latające cosie. W sumie nie wiem co... Phantom Membrane. Nie wiem, co z tego można zrobić. Możecie napisać w komentarzach, czy z tej membrany można cokolwiek zrobić, bo szczerze nie kojarzę tego. Chyba to było coś z elytrą, ale nie umiem, nie umiem powiedzieć, czy na pewno. Także koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy to się do czegoś przydaje, czy to jest raczej bezużyteczne. Jak, jakbym miał obstawiać, to jest albo coś do elytry. O kurde, znowu... Co jest?
Czemu znowu nas atakują? Halo. Przecież dopiero co była fala jakaś. Okej, moi drodzy, znowu ich pokonałem. Widzę, że fajną taktyką na nich jest, żeby wprowadzić ich gdzieś pod daszek i wtedy one nie mogą e, lecieć wyżej i tylko się blokują. Fajna taktyka nawet. E, tutaj, jak widzicie, tutaj przygotowałem już domek. Tu chciałbym zrobić coś w stylu takiego sklepiku. E, tu na pewno będą leżały jajeczka. Znowu? Halo, no ileż można? Halo. Moi drodzy, mamy już pięć membran, tylko w dalszym ciągu nie wiem po co one, także <laughs> oprowadzamy dalej. E, tutaj będzie taki, e, powiedzmy, stragan, czy miejsce, gdzie będzie można kupić. Tu będziemy odkładać jajka. Jak będziemy mieli ich za dużo, e, to będziemy musieli to jakoś połączyć do systemu na dole, ale to wam pokażę za chwilę. Tutaj będziemy mieli wyjście, czyli jeśli nasze kurczaczki się zrobią, to tu będą magazynowane razem z piórkami i to trzeba będzie systematycznie opróżniać, bo jak nie, to nie wiem, czy to po prostu nie będzie wyrzucane, bo tu jak widzicie na dole jest dropper. O, tu jest w ogóle jeszcze jakiś kamień. Dropper, który będzie wrzucał nam to do skrzynki. I nie wiem, czy jak skrzynka będzie przepełniona, to czy dropper to wyrzuci, czy zachowa w sobie. To bym musiał jeszcze sprawdzić. No ale docelowo miejmy nadzieję, że nie będzie tu takiej sytuacji, że ta skrzynka będzie przepełniona, bo cały czas będziemy przychodzić po jedzonko. Tutaj na pewno będziemy chcieli e, jakiegoś, jakiegoś kurczaczka sobie położyć. Także tutaj będzie leżał sobie kurczaczek, a tu myślę, że sobie zrobimy, powiesimy jakąś siekierkę czy coś, bo zawsze w takim miejscu, gdzie są kurczaki, ta siekierka może się przydać. Tutaj, jak widzicie, mamy taki kurniczek, do którego możemy wejść. O, w ten sposób. I docelowo chciałbym tutaj zrobić jakieś takie e, gniazdka z siana, czy coś w tym stylu. Na razie e, tu położymy jajka, tak żeby kury miały co wysiadywać. I e, tutaj mogę wam pokazać jeszcze, że mamy domek, w którym są dwa łóżka. Standardowo chciałbym, żeby w, tym, w tych domkach było jak najwięcej łóżek, żeby to miasto było jak najbardziej zaludnione. Jeśli w takim domku mieszczą się dwóch wieśniaków, to tak naprawdę gdyby w takim domku był, było jedno łóżko, to znaczy, że w takim domku mieści się jeden wieśniak. Czyli tak naprawdę, jeśli do każdego domku dołożymy jedno łóżko, to znaczy, że nasze miasto pomieści dwa razy więcej mieszkańców. Także dla mnie to jest super nowina.
I tutaj mamy jeszcze zejście na dół. To jest takie, powiedzmy, że tajne zejście na dół. I tutaj mamy piwniczkę. Tutaj mamy miejsce, gdzie gospodarz tego przybytku będzie sobie zapisywał swoje notatki, może ile sprzedał kur, jaki ma przychód. Tutaj mamy kałamarz, o ile dobrze pamiętam, tak to się nazywa, żeby móc maczać pióro i sobie zapisywać. Tutaj będą kury, które zaraz sobie sprowadzimy, które będą znosiły jajka. Te jajka automatycznie trafią do tego dispensera i ten dispenser będzie automatycznie wyrzucał te jajka. Jeśli z któregoś jajka wykluje się kurczak, to będzie stał sobie na tej płytce. I ciekawe w Minecrafcie jest to, że mały kurczak ma wysokość pół bloku. Czyli on tutaj będzie sobie stał i nic mu nie będzie. Ale jak tylko dorośnie, to będzie zajmował cały blok. A przez to, że jest na pół bloku, to będzie wystawał w lawę i się spali. I na dole mamy hopery, które podniosą to, co wyrzuci. I tutaj, oj, to nie może w takim razie być, to musimy powiesić tutaj, bo się tam nie zmieszczę. I tutaj mamy całą windę z droperów, które wyrzucą nam to do tej skrzynki przed domkiem, którą wam pokazywałem, gdzie będziemy mieli wszystkie upieczone kurczaczki. A dokładniej to jest ta skrzynka. I teraz tutaj sobie przygotowałem o, coś takiego. I tu będziemy musieli sprowadzić te wszystkie kurczaki, które tam mamy. Więc ja już sobie przygotowałem nasionka i właśnie to zrobimy. Także idziemy po kurczaczki. Musimy wszystkie je stamtąd wyprowadzić, więc myślę, że po prostu najłatwiej będzie rozwalić tutaj w ten sposób. Przy okazji sobie pozbieramy jajka, bo to się zawsze przyda. I zapraszam moje kurki. Dobra, wszystkie mamy ze sobą, to prowadzimy je tam. Dobrze? No i jeszcze kilka tutaj byśmy musieli wprowadzić, żeby w ogóle było tu e, wizualnie jakkolwiek. Te możemy tu sobie porozmnażać przy okazji. Mam nadzieję, że nam żadne nie pouciekają, bo to by było przykre, gdyby nam uciekały. Chociaż tak myślę, że tak naprawdę chyba nie ma gdzie. Trzeba... Czas pokaże, bo wiem, że można tu zrobić taki myk i wyjść, ale czy kury to potrafią? Szczerze, szczerze wątpię, aczkolwiek się za... się przekonamy, chociaż... I niestety te, te jajka, które wysiądą te kury, nie będą zbierane, dlatego tu tych kur tak dużo nie będziemy trzymać, żeby tych jajek tak dużo nie było. Tutaj widzimy, już jedna kura postanowiła sobie powysiadywać jajko, także my zajmiemy się tymi kurami na dole. Okej, jak widzimy, tutaj się gromadzą, to niedobrze. Musimy coś z tym zrobić, także myślę, że zrobimy to tak, że po prostu je zepchniemy w tamtą stronę.
Niesforne kurczaki. Dobrze, moi kochani. E, już mam tutaj sobie wszystko ogarnięte. Tu e, tą dziurę sobie zakopałem. Kurczaki są na dole, także tu dobrze. E, tu mamy te kurczaki, które będą. I one znoszą jajka, ale tym już nie będziemy się przejmować. I widzę, że cały czas próbują uciec tu te kury, ale chyba im się nie uda. Mam przynajmniej taką nadzieję. I pokażę wam jeszcze tutaj na dole, jak to wygląda. Jak widzieliście, tutaj mamy kury, które będą znosiły jajka. Te hoppery będą automatycznie odbierały i przekazywały do dispensera, który będzie je wyrzucał i może się wykluć jakiś kurczaczek. Jak widzicie, no niestety dostał z jajka, ale nic mu nie będzie, bo jajka nie zadają obrażeń, one tylko em, takie tak pacną mopka, ale nie zadają żadnych obrażeń, także tu jestem spokojny. Jak ten kurczaczek tylko urośnie, to spali się w lawie i upieczone mięsko dostaniemy tam do góry do skrzynki. Tu jeszcze nie przewidziałem jednej rzeczy, także będę musiał wybić sobie tu tą szybkę, bo musimy mieć miejsce, gdzie będziemy dorzucać nasze jajka. Jak widzicie, teraz dispenser wyrzuca i właśnie pojawił się kolejny kurczaczek, który jak dorośnie da nam mięsko. Także moi drodzy, to jest bardzo prosty mechanizm, tak naprawdę stary. Jedyne co wam mogę pokazać, to jak zrobić tak, żeby dispenser automatycznie wyrzucał item, jeśli wykryje, że jest pełny. I do tego potrzebujemy tak naprawdę redstone'a, komparatora i repeatera. Przynajmniej ja to tak zawsze robię, że po prostu kładę dispenser, zanim kładę komparator, zanim repeater i potrzebuję tak naprawdę jeszcze trochę redstone'a. Zabrakło mi redstone'a. Poczekajcie chwilę. Dobrze, moi drodzy, wróciłem, mam trochę więcej redstone'a. I tak naprawdę tutaj musimy postawić jeszcze jakiś blok, na to redstone i tak naprawdę cały mechanizm jest gotowy. To działa w ten sposób, że komparator wykryje, jeśli jakikolwiek item pojawi się w, w dispenserze. Potem przekaże ten sygnał na repeater, żeby wzmocnić ten sygnał i tutaj jeśli ten sygnał jest, no to zablokuje komparator i zrobi się taki zegarek. Już wam pokazuję, o co mi chodzi. Zwróćcie uwagę, że jak tylko pojawi jeden przedmiot, to tu zapali się i wyrzuci ten przedmiot. Ale jeśli tu będzie więcej tych przedmiotów, to będzie działało tak długo, aż nie wyrzuci wszystkich. I to jest taki prosty zegarek, mam, mam wrażenie, że dość dużo osób go zna. Możecie napisać w komentarzach, noż te pieruństwa znowu. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, idziemy spać. Już mam dość ich.
O, płoną w dzień, to super. Super, super. Nie będę musiał się z nimi użerać, a może dropną... Może dropną tą membranę. Jeszcze nie wiem, po co to jest, ale... No dobrze, no to jak wam pokazałem ten zegarek, jaki to jest prosty, to ja wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku i czy znacie takie mechanizmy redstone, czy to jest dla was nowość i czy znaliście ten konkretny mechanizm, który powoduje automatyczne rozmnażanie kurczaków. I w międzyczasie, moi drodzy, co tu się zadziało? Mamy uciekiniera. Jak ty uciekłeś? Chyba tak jak ten kurczak próbuje uciec. Chodź. Odprowadzimy cię do rodziców. Niedobrze, niedobrze. Czyli trzeba tu coś jeszcze wykombinować, także... O, chodź, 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 chodź. Nie uciekamy, nie uciekamy, to zamykamy. I tu coś trzeba będzie. Zrobimy tak. Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. I pomiędzy odcinkami ja sobie ogarnę, gdzie one tutaj uciekają, te małe skubańce. I myślę, że to naprawię tak, żeby były tutaj i żeby nam się nie pałętały po naszym wspaniałym mieście, które no, na razie wygląda jak wygląda, ale naprawdę kwestia czasu, aż będzie tak będzie. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!